Siema ponownie. Będziemy gadać sobie o Pokemonach. Pokémon Day może być bardzo ciekawym zjawiskiem. Rzecz biorąc, bo żeby tutaj nie przeklinać zbytnio na YouTubie, powiem wam szczerze. <laughs> Jakby Gamefreak leci na hajs, jakby inaczej się tego nie da napisać, opisać i w ogóle. Na samym początku może omówmy sobie to, co widać na zwiastunie, a potem to, o co jest takimi rzeczami bardzo kontrowersyjnymi dla mnie i dlaczego no powoli już nie szanuję Game Freaka jako twórcę gier, którego chcę wspierać. Może w ten sposób. I też mam pewne zarzuty, jak może wyglądać 10. generacja. Bo są plotki, ale to najpierw filmik, dobrze? Wybaczcie, że w takim małym oknie, ale internet dzisiaj nie współpracuje, więc... No i tu klasyka. <laughs> Oczywiście, pokazujecie nam na zwiastunie startery. Dobrze, zobaczmy, jaki starter wybierzemy, bo ja widziałam to i to jest dla mnie... O! W ogóle jest taki typ na YouTubie, który nagrywa bardzo dobre filmiki. No może nie jest miłe, ale bardzo dobre filmiki o Pokemonach i on nagrał chyba 50 powodów, dlaczego Charizard to jest gówno, tak swoją drogą. No i kogo wybierzemy? Kto by się spodziewał? Wybraliśmy Charmandera. <laughs> Kolejny powód na to, że Charmander, a później Charizard zsie pałę, jeśli chodzi o pierwsze gymy. No. Walczymy tutaj z Redem. Oczywiście najpopularniejsza legenda, jaka istnieje, czyli Mewtwo. No jakby to są już zabiegi marketingowe, oczywiście.
Przyjrzyjcie się, w jakim to jest formacie na Switchu. Przyjrzyjcie się.
22年の時を経て、ポケットモンスターファイアレッド、リーフグリーンが任天堂スイッチに登場。特別版には
O, i tutaj chcę się zatrzymać, bo jeśli chodzi o ten box, on będzie sprzedawany tylko i wyłącznie w Poké Center w Japonii. Jestem ciekawa, bo nie mogłam się dokopać do informacji, co to jest te oto te małe pudełeczka, które przypominają gry na Game Boy Advance. Co tam będzie, nie mam pojęcia. Może tam będą repliki, bo gra wychodzi tylko i wyłącznie cyfrowo. Tylko i wyłącznie cyfrowo. Do czego za chwilę przejdziemy. Jeśli chodzi o jakieś dodatki, spoko. Jakby lubię te dodatki przedpremierowe, aczkolwiek kurde, no nie wiem, po prostu nie są powodem, dla którego bym kupowała wersję kolekcjonerską, ale jak najbardziej te dodatki takie fajne, fizyczne są spoko. Sama osobiście mam z premiery Xenobladesów X dodatki i nieotwarte swoją drogą, więc jak ktoś no po prostu lubi te Pokemony i to kupi, to naprawdę będzie zadowolony.
豪華特典も。ポケットモンスターファイアレッド、リーフグリーン、2月27日配信開始。
Dobra, stańmy na tym,
22年 の 時を経て、ポケットモンスターファイアレッド、リーフグリーンが任天堂スイッチに
stańmy sobie na tym, że zróbmy sobie tak, bo machnijmy sobie pełen obraz, żeby po prostu mieć to i żeby sobie o tym gadać, bo o Jezusie, mam tyle złych emocji z tą premierą, bo te gry kosztują $20. Ktoś powie, małe pieniądze, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Patrzcie na to, że teraz gry Nintendo kosztują no 70, 60, niekiedy 50, no ale w sensie to jest od 50 do 70 za grę, plus oczywiście dodatek 10 dolców, jeśli chcecie mieć to w wersji fizycznej. 20 dolców to jest mało. I teraz tak, do samego zakupu, bo <laughs> nie no, błagam was, jakby pamiętacie, jak ja komentowałam to, że Nintendo niszczy obietnice, jeśli chodzi o Game Key Cardy? I to chodziło o Pokopię, bo Pokopia wychodzi na Game Key Cardzie. Mój stosunek do Game Key Cardów i wersji cyfrowych jest taki, że jak gra nie wychodzi fizycznie, to jej nie kupuję. Osobiście, jak już mam coś kupować kolekcjonersko, w sensie inaczej, jak mam coś kupować, to też myślę o tym, żeby położyć to na półce od strony po prostu zwyczajnie kolekcjonerskiej, co nie?
I powiem wam tak. <clears throat> Osobiście powiem wam tak. Jeśli Pokopia wychodzi na Game Key Cardzie, czyli na fizycznym aktywatorze do ściągnięcia wersji cyfrowej, jeśli to wychodzi tylko i wyłącznie w wersji cyfrowej, to po pierwsze jest to znak, że jeśli oni tak długo pracują nad 10. generacją, zobaczymy, czy ją w ogóle ogłoszą, no bo już mamy tutaj na 30-lecie grę i mamy jeszcze dodatek do ZA. Zobaczymy, czy ogłoszą w ogóle. No sądzę, że powinni ogłosić, no bo już trochę minęło. Ale zobaczymy, ale 10. generacja może wyjść na Game Key Cardzie i to będzie oznaczać jedno, że to jest autentycznie powód, dla którego nie kupię 10. generacji, bo ja kupuję tylko i wyłącznie gry, które wychodzą fizycznie i albo je kupuję fizycznie, albo cyfrowo, ale to jest mój warunek. Gra musi wyjść fizycznie. Fizycznie. Nawet nie od producenta. Może wychodzić przez Limited Run, ale musi wyjść w sposób fizyczny, żebym ja w ogóle zagrała w tą grę. Więc kurde, <laughs> boję się o 10. generację, absolutnie, bo lubię Pokemony, po prostu lubię Pokemony, chciałbym to ograć i naprawdę bardzo się boję o to, że 10. generacja będzie w wersji po prostu Game Key Cardowej, bo okej, Nintendo przy Pokopii jeszcze jakoś dziwnie, ale w jakiś sposób się tłumaczy, że o, bo to nie robi bezpośrednio studio od Nintendo. Ogólnie, jeśli nie wiecie, o co chodzi, Pokopia jest tworzona przez zupełnie inny zespół niż Gamefreak. W wielkim skrócie, żeby was też tutaj nie zanudzać, mamy Pokemon Company, pod Pokemon Company mamy wszelkie działy. Działy od tworzenia gier, działy od tworzenia zabawek, maskotek itd., itd. I jeśli chodzi o dział tworzenia gier, to tam jest szef i ten szef rozdziela, kto robi jakie gry. I pod tym szefem, który rozdziela, kto robi jakie gry, jest dopiero Gamefreak. Więc jakby to namalować, to Gamefreak tak naprawdę jest takim usługodawcą tworzenia gier i na podstawie. I to jest smutne, patrząc na to, że oni stworzyli pierwszą grę, aczkolwiek patrząc na to, jak oni po prostu spartaczyli pierwszą grę i potrzebowali po prostu pieniędzy i Nintendo w nich włożyło. Tam 30% ma Gamefreak, jeśli chodzi o Pokemon Company, 30% Nintendo i 30% firma zabawkarska. Tak swoją drogą. I o co chodzi w Pokopii? W Pokopii uznali, że tego nie będzie robić Gamefreak. Jeśli tego nie robi Gamefreak, który jest bezpośrednio powiązany z Nintendo, to Nintendo powiedziało, że mimo tego, że to jest gra ekskluzywna na Switcha, to nie jest ona robiona przez studio od Nintendo. To nie będzie oznaczone jako studio od Nintendo, to będzie Pokemon i coś tam. Bo Gamefreak jest oficjalnie przyjęty jako studio od Nintendo, co nie? A tamto studio nie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na samym opakowaniu, bo jeśli tam będzie Pokemon, no to trochę Pokemon i Nintendo, a sądzę, że tam mimo wszystko będzie to napisane, to jakby trochę kiepska, no ale jeszcze jakoś się wytłumaczyli. Aczkolwiek tutaj, jak to wychodzi tylko cyfrowo, nie wiem, jak się tutaj, jak to wytłumaczyć. Tutaj po prostu nie ma tłumaczenia. Jakby trochę łamiemy tą decyzję, przechodzimy coraz bardziej w cyfrę, co mnie naprawdę bardzo boli, bo tak jak mówię, ja preferuję tylko i wyłącznie gry fizyczne. Gry, które wychodzą na nośniki fizyczne. Ale to okej, to jest pierwsza kontrowersja, która mi siedzi w głowie i ona jest bardzo poważna. Druga rzecz to to, że od Pokemonów z EA tak naprawdę ja nie czuję, że jestem odbiorcą tych gier. Z tego faktu, że faktycznie to było naprawdę bardzo świeżo, jak kupiłam Switcha. To była bardzo świeża sprawa. I wtedy ja uznałem, że okej, kupię sobie wszystkie Pokemony, jakie są i nie, w sensie tam, gdzie były dwie wersje, kupowałem jedną, ale ogólnie wszystkie Pokemony. Aktualnie tak naprawdę zostałem z Shield i Violet. Tylko i wyłącznie. W sensie mam jeszcze Brilliant Diamond, którego nie sprzedaję, ale jest aktualnie pożyczony, co nie? Bo w ogóle na Switchu 2 to już Brilliant Diamond i Shining Pearl działała okropnie i dalej nie naprawili. Ale okej, może zrobił Nintendo Switch 2 Edition. Może, może. Ale dobra, no słuchajcie. Od Pokemonów z EA trochę się zmieniło moje podejście, bo nie dość, że gra po prostu pluje w twarz i wiernym fanom, to jeszcze jest jak na Gamefreak solidnie wykonana, ale zrobiona w sposób bardzo leniwy. Bardzo leniwy. W ogóle decyzje, które zostały tam podjęte, nie trafiają do mnie. W sensie, to nie jest żaden zarzut, no po prostu te walki i w czasie rzeczywistym, że tak to ujmę, że zamiast powiedzieć IRL, <laughs> jakoś nie trafiają do mnie, aczkolwiek to one nie trafiają, po czasie widzę, że one nie trafiają do mnie przez to, jak one zostały wykonane, bo one nie zostały wykonane w sposób dobry, moim zdaniem. Mogłyby być to zrobione w sposób lepszy. Przykładowo wziąć balans sterowania z Xenobladesów, czyli autoatak i dodatkowe jakieś, no nie wiem, ataki, arty, nie wiem, jakby to zostało nazwane, ale ogólnie sam fakt, że musimy wybierać ataki, czekać na cooldown i tak dalej, a w międzyczasie Pokemon jedyne co robi, to stoi, to nie wiem, po prostu można by to zrobić lepiej. I coś mi przeszkadzało i już chyba wiem co. Właśnie sposób wykonania tego pomysłu.
No i przez to, że, no dobra, nie będę się wypowiadać o ZA, no bo jakby ZA to jest dla mnie temat rzeka. Po ZA trochę sobie myślę, dobra, Gamefreak się uratuje. Uratuje się Gamefreak i pokaże, że nie jest po prostu chytrym deweloperem, aż tak chytrym deweloperem, żeby po tej akcji z DLC, w momencie kiedy gra nie wyszła, żeby sprzedawać DLC, żeby, no, może ta 10. generacja coś uratuje. Ale w międzyczasie są jeszcze inne rzeczy, które wychodzą. Przykładowo Pokopia, która oprócz tego, że jest nośnikiem cyfrowym praktycznie, no tak naprawdę nie, no, gra jak gra. Kosztuje ile kosztuje i jeszcze tam nie ma żadnej takiej chryi cenowej. Słuchajcie, jak najważniejsza rzecz, jak to będzie wychodzić? Bo to będzie wychodzić w wersjach gameboyowych. W ogóle nie potwierdzono, czy to się będzie łączyć z Pokemon Home, tak swoją drogą, no a to mniejsza o to. I co nam to daje, że... No, to znaczy, co mam na myśli, mówiąc, że to wychodzi w wersjach gameboyowych? Mam na myśli to, że jak na samym początku mówiłem, żebyście zauważyli, to nie będzie na cały ekran, czyli tam nie będzie nawet powiększona rozdzielczość, tylko tam będzie powiększona maksymalnie rozdzielczość do 540p, obstawiam, żeby to jako tako wyglądało i żeby to nie było rozpikselowane, to zmniejszyli to, żeby to było takie, kultowe, żeby to było widoczne, że to jest odpalane z NSO, z Expansion Packa. Teraz druga rzecz. W ogóle, jak zobaczyłem to ogłoszenie, to tak patrzę, kurde, dlaczego to kosztuje 9 dych? Jedna gra 9 dych, ale do ceny sobie zaraz przejdziemy. Jedna gra kosztuje 9 dych i dlaczego to jest na Game Boyu Advance? My jeszcze będziemy musieli płacić za NSO i Expansion Pack? No nie są aż tak chytrzy. Aczkolwiek <laughs> ta cena 9 dych i tak i tak jest chytra, ale jak pomyśleć w drugą stronę, to to jest jeszcze bardziej chytre, bo można by to wsadzić w ten expansion pack i ludzie by nie musieli dopłacać 90 zł. Można by. 90 zł. Czy 90 zł to dużo na grę, która ma 20 lat? I patrząc na to, że to jest dosłownie ta sama gra, która została przerobiona na Switcha, bo zauważcie nawet taką jedną rzecz. Oryginalnie nie było wyboru języka. Cartridge miał tylko jedną wersję językową. Zobaczcie, jak jest to sprzedawane. To też jest sprzedawane tylko i wyłącznie z jedną wersją językową, co oznacza, że oni wzięli kod z Game Boya, przypisali go na Switcha, podbili rozdzielczość i pyk, 90 zł. Łatwo zarobiony hajs, łatwo zarobiony hajs. Jeszcze nie wydajemy tego fizycznie, więc nie musimy wydawać pieniędzy na No właśnie. To w ogóle z tego, co widziałem, to waży mniej niż gigabajt. Tam w ogóle jakieś 40 megabajtów, więc tym bardziej to jest wersja po prostu przerobiona wersja na Game Boya. Czy uważam, że takie wersje powinny być płatne, nawet jeśli to nie 90 zł? Albo wsadzić to w expansion pack, który i tak, i tak jest płatny, albo wycenić to naprawdę za, wiecie, 5 dolarów to jest minimum, ile Nintendo pobiera. Tyle kosztują upgrade packi do Xenobladesów i do Animal Crossing. Jak już macie pobierać, to dajcie to za 5 dolców, a nie za 20. Ja wiem, że Pokemony się cenią. Wiecie, co mnie największa rzecz, która mnie po prostu denerwuje w tym wszystkim i dlaczego no powoli tracę szacunek. Bo jeszcze 2 lata temu, czy te półtora roku temu, ja byłam tą osobą, która mówiła, że a, no bo to jest Gamefreak, oni zawsze tak robią, ale gry są dalej cudowne, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Po ZA już mi to bardzo mocno siadło, ale już wcześniej mi to siadało, że... Więc ej, nie wybaczajmy im tego, bo to są nasze pieniądze. Ludzie, to są nasze pieniądze. Dlaczego my mamy wydawać swoje pieniądze, bo oni żerują na nostalgii? Ten cały zwiastun jest w ogóle tak nostalgiczny, jak się da. Ja po prostu bojkotuję już to wydanie, przez to, że nie wychodzi na jakimkolwiek wydaniu fizycznym, a tym bardziej bojkotuję za cenę, bo bojkotuję za jakość, bo nawet jeśli ta gra będzie dobra, a Leaf Green i Fire Red była dobra, w sensie nie miała tam dużo błędów, to i tak, i tak to jest ta sama gra za 9 dych. I jeszcze nie wiemy, czy w ogóle ona będzie do Home'a. Nie wiem, dla mnie to jest po prostu wielki, nawet nie chcę mówić, że to jest skok na hajs, bo to jest oczywiste, ale to jest po prostu wielkie splunięcie. Takie hatfu. Co nie? I takie będziemy patrzeć, jak to liżecie. No i tak się czuję. I co mnie najbardziej boli w tym wszystkim? Dlaczego w ogóle chciałem się wypowiedzieć dłużej niż 5 minut o tym gadać na Big Newsach? Bo ludzie są zachwyceni. Błagam was. Jak my nie będziemy tego kupować, to oni nie będą tego robić. Jak będziemy to kupować, oni będą to robić. Każdy wie, jakie tutaj są praktyki. Ja wiem, że Gamefreak za to bezpośrednio nie odpowiada, że odpowiada za to Pokemon Company. Ktokolwiek za to nie odpowiada. Jak nie będziemy tego kupować, nie będą tego robić. A my to kupujemy. Jakby już ludzie w komentarzach piszą, że o, zamawiam w preorderze, bo Pokemony, bo znowu będę mógł wybrać Charizarda. O matko, po prostu błagam was. Każdy, kto lubi Pokemony, zastanówcie się, czy na pewno chcecie kupować każdą grę w dwóch wydaniach.
Zastanówcie się, po prostu się zastanówcie, bo to kurde powoli nie ma sensu. Naprawdę, błagam was, nie, jakby zróbmy bojkot konsumencki, nie kupujmy tego. W sensie to nie chodzi o to, no bo jak to wychodzi tylko i wyłącznie cyfrowo, jest zrobione jak jest zrobione, to tam się sprzedaje ta kopia i oni będą na plus, ale no przy następnej generacji, która mam nadzieję, że będzie dobra, to kupmy to jak będzie dobra, jak będzie zła i będzie wielmożnie zła, że tak się jakby będzie na Game Cardzie czy coś, zróbmy z tego bojkot, bo zróbmy, bo ja naprawdę nie wiem, dokąd dąży ta marka. Pokemony nie są moją ulubioną serią na Switchu. Xenoblades to jest moja ulubiona seria na Twitchu. Pokemony to jest takie zawsze w serduszku. Ten kanał nazywa się eeveemiko, bo kocham po prostu tego liska małego, który Iwa! Iwa! No kocham po prostu, ale naprawdę już powoli tracę nadzieję na lepszą sytuację Pokemonów w grach, bo i chyba trzeba opuścić ten statek. I polecam wam to samo, jeśli macie takie samo odczucie. Zapraszam na Twitcha, bo za chwilę będziemy nagrywać kolejny materiał, ale jeszcze później będziemy grać w Personę. Jutro gramy w Wiedźmina. Harmonogram jest na DC, na który też osobiście zapraszam. Z mojej strony to tak naprawdę tyle. Jeśli chodzi o Pokemony, widzimy się jutro, bo ten materiał puszczę dzisiaj, zaraz po streamie. Jutro się widzimy na Big Newsach i co? Bye.